Warta, Warta, hej! Warta, Warta, hej!
Zdecydowanie to było najważniejsze, żeby 3 punkty były u nas. Spodziewaliśmy się, że Radom będzie walczył o życie, no bo to taką mają sytuację w tabeli, więc że muszą. No, a ja chciałem po prostu dołożyć cegiełkę, pomóc drużynie, dać troszeczkę spokoju i mam nadzieję, że mi się udało. Tak było. Ogólnie uważam, że dobrze weszliśmy w mecz z taką fajną agresją i ona nam pomogła zdobywać każdy kolejny punkt i wygrywać te, bo też no, fajnych parę obron mieliśmy i to nas napędzało, tak? I dzięki temu nam się grało lepiej. A odnośnie inicjatywy, no to uważam, że fenomenalna sprawa, tak? Jako jedyny klub w Polsce robimy coś takiego i raz, że na pewno ta atmosfera, która towarzyszy tutaj na hali jest wyjątkowa, więc poczuć coś takiego myślę, że dla każdego jest super. A dwa, że cel jest jakby szczytny, więc super. Zdecydowanie bardzo się ucieszyłem, że dostałem szansę właśnie od meczu z Częstochową wchodzić, bo jednak ile by się nie trenowało, to jednak ten czas spędzony na boisku, nawet na 2, 3, 5 akcji, to jest coś innego. To przyjęcie wtedy jest jakby też, to skupienie jest takie wyjątkowe, no, jakby nie da się tego porównać do treningu, więc cieszę się, że dostałem szansę, a ja staram się po prostu w każdym momencie sezonu być gotowym, więc będę czekał na każdą kolejną szansę.